Drużyna RMF Maxxx awansowała do ekstraklasy Biznes Ligi elitarnych rozgrywek piłkarskich dla pracowników krakowskich firm. Już teraz w rozgrywkach bierze udział ponad 90 drużyn piłkarskich i siatkarskich. 10 października zaplanowano wielką galę, która zakończy sezon rozgrywek wiosna-lato.
RMF Maxxx w Ekstraklasie. Ja myślę, że to jest drużyna, która na pewno będzie mogła myśleć o utrzymaniu. Jak będzie wyglądała, jeżeli chodzi o zdobycie jakichś premiowanych miejsc, to zobaczymy sobie tak naprawdę po pewnie dwóch, trzech pierwszych kolejkach. No bo tak jak mówię, Ekstraklasa to już jest trochę mocniejsza grupa i RMF już tam nie trafi na słabe uszy. Będzie musiał na pewno wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności, o co na pewno zadba Tomek Rzadkowski, który mocno dopinguje kolegów. Poza tym, z tego co wiem, odpowiada też za taktykę, więc duża odpowiedzialność na nim ciąży. Tak naprawdę teraz mamy ostatnią kolejkę rozgrywkową. W tym tygodniu sobie kończymy rozgrywki Biznes Ligi w sezonie wiosna-lato. Z końcem października, początkiem listopada ruszamy już z sezonem jesień-zima i już w tym okresie będziemy mogli oglądać RMF Maxxx w najwyższej klasie rozgrywkowej w Kraksport Ekstraklasie.
Mówił Marcin Kluska z Biznes Ligi. Biznes Liga to zmagania piłkarzy i siatkarzy. W rozgrywkach uczestniczy ponad 90 drużyn. Jak się zapisać?
Tak naprawdę wystarczy otworzyć naszą stronę biznesliga.pl, znaleźć formularz zgłoszeniowy, wypełnić go i tak naprawdę witamy się już w rozgrywkach. A na pewno będzie ciekawie, bo jest już sporo nowych zespołów, więc znowu nam się trochę ligi przemieszają. Zarówno w piłce nożnej, jak i w siatkówce jest taka sama droga, więc obecnie w Biznes Lidze mamy aż cztery klasy rozgrywkowe, to jest Ekstraklasa, pierwsze ligi, drugie ligi i ligi trzecie. Więc zaczynamy sobie od tego najniższego szczebla od ligi trzeciej. No i jeżeli nam poziom sportowy pozwala, pniemy się do góry, zajmujemy miejsce premiowane awansem i już w kolejnej edycji gramy sobie w wyższej klasie rozgrywkowej. Taką drogę zresztą przebył RMF Maxxx. Rozwijali się panowie dosyć dynamicznie. Dwa razy musieli sobie odpuścić, zajmowali miejsca niżej premiowane, nie udało im się awansować. No ale to już kolejny sezon, w którym pokazali, że są drużyną na Ekstraklasę.
Mówił Marcin Kluska z Biznes Ligi.
Kończy się sezon letni w Biznes Lidze, elitarnych rozgrywkach piłkarskich dla pracowników krakowskich firm. 10 października zaplanowano wielką galę, a potem ruszą nowe rozgrywki. Do Ekstraklasy awansowała drużyna RMF Maxxx. Co nas tam czeka?
10 zespołów, 4 spadkowiczów, w tym momencie 4 drużyny awansujące z dwóch grup pierwszych lig, więc myślę, że będzie ciekawie, bo drużyny, które awansowały, prezentują wysoki poziom sportowy, więc ta grupa będzie jeszcze silniejsza. Ciężko w tym momencie wskazać na pewno liderów i drużyny, które będą od razu do spadku. Myślę, że w tym momencie ten poziom się jeszcze bardziej wyrówna. Biznes Liga to ponad 90 zespołów firmowych, bo poza piłką nożną też siatkówka, która też zakończyła swoją edycję wiosenno-letnią. Mamy już mistrza. Dodam, że zmienił się z poprzedniego sezonu, więc zmiana na fotelu lidera. Bankowcy ustąpili miejsca inżynierom. No zobaczymy, co będzie się działo w okresie jesienno-zimowym. Napływają zgłoszenia, więc tych drużyn będzie więcej i będzie na pewno jeszcze ciekawiej.
Mówił Marcin Kluska, przedstawiciel Biznes Ligi.